Cześć, z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Wakacyjny odcinek dzisiaj, turystyczny. Ja dzisiaj też na moim trekkingu. Nie znacie go z moich odcinków, bo to pierwszy rower, dzięki któremu gdzieś tam zaczęłam poważniej jeździć na rowerze, jeśli to tak można nazwać. Wycieczka po południowej części Wielkopolski tym razem, w moich rodzinnych stronach. Czy jest tutaj ładnie i czy warto wybrać się na rower? Nie wiem. Znaczy wiem, że jest ładnie. Jak zobaczycie ten odcinek, to sami ocenicie, czy warto tutaj troszkę popedałować. A na razie takie klimaty. Założenia mojej dzisiejszej jazdy są typowo turystyczne. Trzeba jeździć, słuchajcie, bo mam niedługo Robinsonadę, więc chciał, nie chciał, trzeba w miarę się przygotowywać, bo to 150 km to się samo nie przejedzie. A z racji tego, że jestem dzisiaj, no mówię, na wyjeździe, jadę moim pierwotnym rowerem, trekkingiem, dzięki któremu no tak naprawdę poczułam z powrotem chęć do jazdy na rowerze. W planie mam dzisiaj do przejechania 70 km. Co mi z tego wyjdzie, nie wiem, bo no dobrze wiecie, że każdy rower jest inny. Inaczej jeździ się na MTB, inaczej na trekkingu, więc tutaj mam całkowicie inną pozycję ciała. Jak mi się tak pojedzie, słuchajcie, no nie wiem. Więc możliwe, że będę musiała zmodyfikować swoje plany, ale nie chciałabym tego robić. No, jak na razie mam przejechane prawie 7,5 kilometra. No i się leci. Chcę też zdążyć, słuchajcie, w miarę przed jakimiś gorączkami, chociaż wyjechałam po 10, więc też mi jakieś tam słońce złapie, ale nie ma aż takiej dzisiaj być dużej patelni, więc korzystam z tego i jadę wakacyjnie, trekkingowo. I takie też będzie tempo, bez jakiegoś haratania, bardziej na tlenówce, żeby spokojnie sobie pojeździć. I tak wygląda moja bryczka. 10 km już za mną. W sumie to już 11. No, taki wiejski krajobraz, jak to Wielkopolska. Pola.
Mój pierwszy postój na rzece Prosna. Musiałam się zatrzymać, żeby napić się wody, bo słuchajcie, nie mam bidonu. Mój obecny rower kiedyś tu miał miejsce na bidon, ale teraz już go nie ma. Mam za to, słuchajcie, stylowy koszyczek. Obecnie tym rowerem jeżdżą moi rodzice, więc on jest dostosowany trochę bardziej do ich potrzeb niż do moich. Więc koszyczek na zakupy do sklepu osiedlowego musi być. Także tak. A ja przynajmniej mogę sobie tutaj wodę schować całą butelką. Prawie 20 km za mną. Ostatnie 4. No generalnie do tych 20 km praktycznie asfalt w sumie cały czas. Ostatnie 4 km z tego to droga wojewódzka, więc ruch był dość spory, więc nic wam nie nagrywałam. I teraz wjechałam sobie na szuterek. Tędy poprowadzony jest, słuchajcie, szlak rowerowy. Mam nadzieję, że ten fragment jeszcze trochę ponad 3 km to cały taki szuterek będzie piękny. Ale powiem wam, że... O, widzę coś ciekawego. Czekajcie. Myślę, że taki szuterek będzie do końca, że mi się fajnie będzie jechać. Moje hamowanie awaryjne, bo zobaczyłam coś ciekawego w lesie. Ostatnio oglądałam jakąś tam rolkę, słuchajcie. Czekajcie, jak on się nazywa ten pan? Borowy chyba, z Borów Tucholskich. Nawet na jagódki się załapałam, patrzcie, o. Tutaj mogę zbierać, bo w Kampinosie nie można, ale tutaj można sobie podjeść trochę. Ale powiem wam, że kiepskawo w tym roku z jagodami. No. Wracając do meritum, oglądałam ostatnio właśnie jakąś rolkę właśnie tego pana leśniczego. Tam ktoś jagody zbiera. I oto widzicie takie coś na drzewie sosny. I tu się w to właśnie zbierają, w to urządzenie zbierają się właśnie szkodniki. To są jakieś coś podobne do ćmy, jakieś takie owady, które niszczą sosny. I właśnie w te pojemniczki one się tutaj łapią i później pewnie są neutralizowane. Więc takie odkrycie, słuchajcie, na mojej wycieczce dzisiejszej. Nawet dom parasolowy tutaj jest, o, piękny. Dobra, także tak. Dziunia w sandałkach jedzie, słuchajcie. Turystka rowerowa, nie ma co.
Rezerwat Niwa. Taki piękny obszar po drodze. Spotkałam tablicę informacyjna. I tutaj, słuchajcie, mamy obszar, który został objęty ochroną zarówno ze względów naukowych, jak i dydaktycznych. Fragment lasu o typie boru mieszanego. Bór mieszany. I co tu jeszcze mamy? Z udziałem świerka na granicy zasięgu jego występowania. Rezerwat ten chroni w naturalny sposób występujące tam stare i niezgodne z siedliskiem drzewostany sosnowe, ponad 140-letnie, przez co stanowi ciekawy obiekt do badań nad regeneracją lasów grądowych. Fakt ten świadczy o bardzo dużej wartości naukowej i poznawczej rezerwatu. No, więc tak, a czy jakieś świerki tu widać? Jak na razie to bory mieszane, słuchajcie. Sosny. Dobra, dalej się nie będę zapuszczała, bo słuchajcie, w tych sandałach to nie jest najrozsądniejsze. Ale generalnie pierwszy rezerwat, który mam dzisiaj po drodze. A jeszcze chyba dwa będą, na pewno. No, moja bryka stoi. Łyk wody, słuchajcie, bo bidonu nie ma, więc muszę się chwilę napić. O, nawet widzę tu dąb czerwony. Takie to lary, tasy niechciane tutaj. Także tak. Dobra, piję i jadę dalej. Niby płaska Wielkopolska, ale trafił się podjazd. I to taki, powiem wam, dość odczuwalny. Teren, jak widzicie, trochę pagórkowaty. Wieża w Mikstacie. No, niestety nie mam swojego Garmina, więc nie powiem wam, jakie to jest nachylenie. No, ale trzeba się trochę powspinać. Odczuwalne to jest. Więc nie ma nudy w tej Wielkopolsce południowej, a dokładnie w powiecie ostrowskim. Wyjeżdżam właśnie z Biskupic Zabarycznych. Dalej jestem na tym szlaku. Chociaż nie, chyba. Albo dwa na siebie nachodzą, bo tu jest bursztynowy. Podejrzewam, że w rejon Kalisza biegnie ten bursztynowy. I wjeżdżam w Strzyżew teraz. No. Więc 28 km za mną. Tak to wygląda.
Piękna teraz szutrówka wysypana, ale przed chwilą nie było tak kolorowo. Zjechałam już z takiego znakowanego szlaku turystycznego i jadę normalnymi drogami. No i jakieś 700 metrów jechałam drogą polną. Na szczęście jest po deszczu i przebrnęłam moją strzałą trekkingową. Ale powiem wam, że już myślałam, że będzie wpych po płaskim, ale naprawdę musiało tu mocno popadać. Ale bardzo dużo owadów jest. Robactwa masakrycznie. Co ja tu mam? A, jestem w jakimś rezerwacie przyrody. Kolejny rezerwat na mojej Majówka. Rezerwat przyrody Majówka. Zaraz zobaczymy, czy znajdziemy jakieś informacje, co tutaj występuje. Ale mnie coś gryzie. To te końskie wielkie muchy, słuchajcie. Tak wygląda. Jest i kilka informacji odnośnie rezerwatu Majówka. I tutaj mamy siedliska boru mieszanego z udziałem jodły i świerka na granicy ich naturalnego zasięgu. Dobra, ja muszę się wrócić tą drogą. Muszę się wrócić tą drogą, żeby dalej sobie kontynuować. Ale póki co pokażę Wam, jak tu jest ładnie i malowniczo. Ścieżka fajnie utwardzona, wysypana. Fajnie tutaj mają w tym rejonie. Czany. Powoli. O, asfalt się kończy. Szuter się zaczyna. Dalej jestem na szlaku, na pierścieniu wokół Ostrowa. Ale niedługo będę z niego sobie zjeżdżała. Ale patrzcie, jakie potężne drzewa tu rosną. I jestem w miejscowości Raduchów. To mi też wygląda trochę na taki wał. Drogę poprowadzoną takim wałem delikatnym. Dobra, jadę dalej.
I jest ów most na rzece Prosna. Czy ten most jest normalnie przejezdny? Wydaje mi się, że przeznaczony był do nieprzejezdności, a pewnie lokalsi przesunęli te betonowe zapory. Bo żeby nie jechać przez ten most, a mieszka się z tej strony na drugą, to naprawdę trzeba kilkanaście albo nawet i kilkadziesiąt kilometrów nadrobić. Więc myślę, że to jest sprawka lokalsów. A tu się jechało generalnie drogą polną. Taką fajną, utwardzoną. Ale generalnie, no taki wiecie, no szuterek, o. Między szuterkiem a drogą polną. Pierwszy raz tu jestem. Ale fajnie tu. Dziko. Wiecie, że ja lubię takie dzikie klimaty. Więc podoba mnie się tutaj. Dalej na moście, słuchajcie, prawie 50 km za mną. Pewnie nie będziecie słyszeć. O, tak. Wiem, że wyglądam jak grzyb dzisiaj w tym kasku, no ale dobra. Nie targałam swojego, więc ubrałam swój stary, ale nie o tym chciałam. Wygląda na to, że to u pana młodego wesele. A tu kolejne gniazdo bocianie. Sporo ich dzisiaj było. Kolejny przystanek na mojej drodze. Tym razem rezerwat Olbina. Trzeci rezerwat w dniu dzisiejszym. Fajnie turystycznie, słuchajcie, zagospodarowane miejsce. Można sobie usiąść, przycupnąć, tam tablica, zaraz sobie... O, jodła pospolita, więc pewnie to jest chronione. No i niestety jest zakaz wstępu. Tu mamy ładnie rezerwat Olbina. Zakaz wstępu. Powiem Wam, że pierwszy raz chyba tu byłam ze 3-4 lata temu. Już wtedy był zakaz wstępu. No i jak widać, to jest generalnie doklejane. O, widzicie, do 19 już był zakaz wstępu. Przekleili. Od 19, no. Więc szkoda, bo by można było sobie podziwiać. Tu mamy jakąś tablicę. A, pokazaną charakterystykę.
My jesteśmy tutaj i tutaj jest ścieżka, która jest w tym momencie nieczynna, zamknięta. I tutaj mamy wypisane, o, co możemy sobie tu spotkać. Przyrodę obejmuje obszar leśny 16 hektarów. Celem ochrony jest zachowanie dynamicznie rozwijającego się różnowiekowego drzewostanu jodłowo-sosnowego. O, no, czyli jodełka tutaj dominuje. Tak to wygląda. Ale powiem wam, że tu jest dużo chłodniej niż tak jak tam jechałam. Słońce świeciło, to było to ciepło takie, wiecie, nie? A tutaj jak już wjechałam w ten las, no to już naprawdę fajnie, spokojniej jest. Nawet stojaki na rower są. O, widzicie? Metr. A, wjechał już w sumie 60. Jeszcze dyszka. I jeszcze będzie ciekawa atrakcja po drodze. Więc jak już dotrwaliście do tego miejsca, to jeszcze zachęcam was, bo naprawdę to, co was będzie teraz czekało, to myślę, że to taki no unikat. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Dojechałam na koniec świata. Opuszczam już koniec świata. Miejsce do grillowania, wiatka, toalety, niestety pod kluczem albo istety. A tam macie wychodek. Takie oto miejsce, słuchajcie. Koniec świata, no nie ma się co dziwić, no bo lasy dookoła, co prawda prąd dochodzi, jak widać. Prawie już nikt tu nie mieszka. Kiedyś, jak jeszcze dziadek mój żył i opowiadał, no to normalnie tu ludzie mieszkali. Musieli sobie jakoś tam radzić, wiecie. Woda ze studni, światła nie było, to jeszcze takie były lata. No i stąd się wziął ten koniec świata, no. Tam daleko wieś dopiero, a tu jest taki przysiółek do miejscowości Głuszyna w gminie Kraszewice w powiecie ostrzeszowskim, południowa Wielkopolska. No więc tak naprawdę możecie sobie fajnie tutaj traskę skomponować i zahaczyć o to miejsce i pstrychnąć sobie w focie. Kawałek teraz piachu. Ale zaraz się dojeżdża do asfaltu. Więc taka oto miejscóweczka ciekawa. A ja kręcę dalej. Już mam 67 km prawie. Kończę już powoli moje dzisiejsze wojaże rowerowe.
Koniec trasy, więc słów kilka podsumowania. 70 km dzisiaj nakręcone tym oto moim rumakiem trekkingowym. Powrót do korzeni, słuchajcie, bo jak już wam wspomniałam, no to trekking, ten właśnie trekking był moim rowerem, który sprawił, że teraz jeżdżę na MTB. Zaczął mi sprawiać frajdę z jazdy, no i potrzebowałam trochę roweru do innych zadań, a nie tylko asfaltowych. No, ale z racji tego, że jestem teraz wakacyjnie u rodziców, a teraz ten rower tutaj stacjonuje, to dzisiaj się wybrałam na wycieczkę rowerową. A tym bardziej, że niebawem Robinsonada, więc wypadałoby jeździć. I powiem wam, że całkiem miło i przyjemnie mi się nim jedzie. Na początek jak wsiadłam, to tak o, mówię inaczej, bo to wiadomo, inna pozycja. Ale teraz już fajnie, wygodnie. I myślę, że mogłabym jeszcze dalej jechać. Ale plan na dzisiaj jest taki, ponieważ 2 dni pojeździłam, a wcześniej miałam trochę przestój po Mazurach. Trochę ja w rozjazdach, trochę rower był w naprawie, więc nie jeździłam. No i to już jest odczuwalne, już widzę, że mi trochę ta kondycha siadła i muszę popedałować, bo jeszcze chyba 3 tygodnie do tej Robinsonady. Także dzisiaj to taka forma treningowa, może nie treningowa, po prostu przejażdżka, bo tutaj treningu nie było. Bardzo dobrze mi się jechało. Rower bardzo dobrze się sprawuje, nie powiem. No i tyle. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Pozdrawiam serdecznie. Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. I zapraszam na koniec świata. Bye, bye!